Głos mojej córki w słuchawce był dziwnie napięty, pozbawiony tej świątecznej lekkości, której się spodziewałam. W mojej małej kuchni unosiła się para z garnka z barszczem na zakwasie, a okna były zaparowane, tworząc mglistą barierę między mną a mroźnym grudniowym popołudniem w Krakowie. Na blacie stygły uszka z grzybami, precyzyjnie ulepione moimi dłońmi, tak jak uczyła mnie moja matka. Zapach smażonego karpia mieszał się ze słodką wonią makowca, który czekał w piekarniku. Wszystko było prawie gotowe. Dwanaście potraw, symbol dwunastu apostołów i dwunastu miesięcy w roku. Tradycja, której trzymałam się przez całe życie. Coś się stało, Agnieszko. Jesteście już w drodze? Zapytałam, wycierając ręce w fartuch. Cisza po drugiej stronie trwała o sekundę za długo. Czułam, jak w moim żołądku zaciska się zimny węzeł niepokoju. Mamo, posłuchaj, proszę, nie złość się, zaczęła, a ja już wiedziałam, że to, co zaraz usłyszę, zburzy misternie budowany przeze mnie świat. Rozmawiałam z Piotrem i jego mamą. Ona jest w tym roku sama i, wiesz, pomyśleliśmy, że może, mamo, pojedziemy na Wigilię do Grażyny. Tak będzie prościej, wszyscy w jednym miejscu. Przyjedziemy do ciebie jutro, w pierwszy dzień świąt, dobrze? Słowa zawisły w pachnącym powietrzu mojej kuchni jak trujący dym. Telefon niemal wypadł mi z dłoni. Spojrzałam na stół przygotowany na cztery osoby, na dodatkowe puste nakrycie dla niespodziewanego wędrowca, na choinkę migoczącą w kącie pokoju. Cały dzień gotowałam, całe tygodnie czekałam, a oni nie przyjadą. Kiedy odłożyłam słuchawkę, w kuchni zapadła ogłuszająca cisza. Jedynym dźwiękiem było ciche bulgotanie barszczu, który nagle wydał mi się drwiący. Przez chwilę stałam nieruchomo, wpatrując się w swoje dłonie, wciąż lekko ubrudzone mąką. To niemożliwe, musiałam źle usłyszeć. Agnieszka, moja jedyna córka, serce mojego serca, nie zrobiłaby mi czegoś takiego. Nie w Wigilię. Powoli, jak we śnie, podeszłam do stołu w dużym pokoju. Biały, wykrochmalony obrus, który wyjęłam specjalnie na tę okazję, lśnił w blasku lampek choinkowych. Na środku leżało sianko, przykryte talerzykiem z opłatkiem. Cztery nakrycia. Dla mnie, dla Agnieszki, dla mojego zięcia, Piotra i to jedno, symboliczne, puste. W tym roku okazało się, że pustych miejsc będzie więcej. O wiele więcej. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu, gorące i palące. To nie była złość, jeszcze nie. To był czysty, przeszywający ból odrzucenia. Wszystkie te godziny spędzone na lepieniu pierogów, na filetowaniu karpia, na doglądaniu kapusty z grzybami, Wszystko to straciło sens. Robiłam to dla nich. Dla tej jednej magicznej kolacji w roku, kiedy mogliśmy być razem, tak jak kiedyś, gdy żył jeszcze mój mąż, Ryszard. Po jego śmierci Wigilie stały się dla mnie świętością, kotwicą, która trzymała mnie przy życiu i dawała poczucie, że wciąż mam rodzinę. A teraz? Teraz moja córka wybrała inną rodzinę. Wybrała matkę swojego męża, Grażynę. Oczywiście, znałam ją. Miła kobieta, nieco nowocześniejsza ode mnie, mieszkająca w nowym bloku na obrzeżach miasta. Ale jej Wigilia na pewno była inna. Może zamawiała jedzenie z cateringu, może nie znała smaku prawdziwego, domowego barszczu, a może, co gorsza, Piotr wolał jej wersję. Ta myśl była jak wbicie sztyletu prosto w serce. Usiadłam ciężko na krześle, czując, jak cała energia ze mnie uchodzi. Patrzyłam na migoczącą choinkę, na prezenty, które starannie zapakowałam i ułożyłam pod nią. Sweter dla Agnieszki, ten, który oglądała w witrynie sklepowej na Floriańskiej. Książka dla Piotra o historii polskiego lotnictwa, którą tak się pasjonował. Małe, przemyślane gesty miłości, które teraz wydawały się żałosne. Wstałam i podeszłam do okna. Na zewnątrz sypał gęsty śnieg, otulając Kraków białą, miękką kołderką. Na ulicy widziałam spieszących się ludzi, obładowanych torbami, z uśmiechami na twarzach. Spieszyli się do swoich domów, do swoich rodzin, a ja zostałam sama. Sama z dwunastoma potrawami i stołem, przy którym nikt nie usiądzie. Pierwsza gwiazdka, na którą mieliśmy czekać razem, wydawała się teraz odległa i zimna, jak serce, które właśnie we mnie zamarzło. Początkowy szok zaczął ustępować miejsca fali gorzkiego żalu, a zaraz po nim narastającej złości. Chodziłam po mieszkaniu bez celu, z pokoju do kuchni, z kuchni do pokoju, jak zwierzę w klatce. Moje mieszkanie, zawsze będące oazą spokoju i ciepła, teraz wydawało się ciasne i duszące. Każdy przedmiot krzyczał o mojej porażce. Zdjęłam fartuch i rzuciłam go na krzesło z gniewem, który mnie zaskoczył. Podeszłam do garnka z barszczem i podniosłam pokrywkę. Zapach uderzył w moje nozdrza. Kwaśny, ziemisty, idealny. Zamieszałam chochlą, a potem w przypływie bezsilnej furii chwyciłam solniczkę. Zanim zdążyłam pomyśleć, co robię, przechyliłam ją nad garnkiem. Łzy, które w końcu popłynęły, były tak słone jak barszcz, który właśnie zrujnowałam. Oparłam się o blat kuchenny, a szloch, który dotąd tłumiłam, wstrząsnął całym moim ciałem. Co ja sobie myślałam? Że tradycja coś znaczy? Że te wszystkie lata, kiedy to ja byłam centrum świąt, mają jakąkolwiek wartość w nowym świecie mojej córki? Czułam się jak relikt, stary mebel, który przestaje pasować do nowoczesnego wystroju i ląduje na strychu. Grażyna pewnie ma duży salon, nowoczesną kuchnię, może nawet zmywarkę.
Może u niej jest łatwiej, wygodniej. Może ja, z moimi starymi garnkami i przywiązaniem do przepisów prababci, stałam się po prostu kłopotem. Wyczerpana płaczem, usiadłam przy kuchennym stole. Przez zaparowaną szybę widziałam światła w oknach sąsiedniego bloku. Wyobraziłam sobie rodziny zbierające się przy stołach, śmiech dzieci, gwar rozmów, a u mnie cisza, przeszywająca, bolesna cisza. W pewnym momencie mój wzrok padł na telefon leżący na blacie. Przez głowę przemknęła mi myśl, żeby zadzwonić do Agnieszki. Nakrzyczeć na nią, powiedzieć jej, jak bardzo mnie zraniła, zmusić ją, by poczuła choć ułamek mojego bólu. Ale co by to dało? Zepsułabym jej wieczór, a ona i tak by nie przyjechała. Może nawet utwierdziłaby się w przekonaniu, że podjęła słuszną decyzję, uciekając od zgorzkniałej, samotnej matki. Zamiast tego mój palec zawisł nad innym numerem. Danuta, moja sąsiadka z piętra niżej, wdowa, tak jak ja. Jej dzieci mieszkały za granicą, w Anglii i rzadko przyjeżdżały. Zawsze wymieniałyśmy się ciastem na święta, składałyśmy sobie życzenia na klatce schodowej. Była jedyną osobą, która mogła zrozumieć. Wybrałam numer, a serce biło mi jak oszalałe. Odebrała po drugim sygnale. Halinko, wesołych świąt! Jej głos był ciepły i radosny. Nie mogłam wydusić z siebie słowa. Zamiast życzeń z moich ust wydobył się zduszony szloch. Halinko? Co się stało? Jesteś cała? Zapytała zaniepokojona. Oni nie przyjadą, Danusiu, wyszeptałam w końcu. Agnieszka, pojechali do jej teściowej. Zostawili mnie samą. Cisza po drugiej stronie trwała tylko chwilę. Otwórz drzwi, schodzę na dół, powiedziała Danuta tonem nieznoszącym sprzeciwu. Pięć minut później usłyszałam pukanie. Otworzyłam, czując się zawstydzona swoimi zapuchniętymi oczami i kompletnym rozbiciem. Danuta weszła do środka, niosąc mały talerzyk z sernikiem, który najwyraźniej piekła. Rozejrzała się po mojej kuchni, po stole w dużym pokoju. Jej spojrzenie było pełne współczucia, ale bez litości, której tak się obawiałam. O mój Boże, Halinko, tyle pracy! Westchnęła, kładąc mi rękę na ramieniu. Ten prosty gest sprawił, że znów poczułam napływające łzy. Zepsułam barszcz. Wyznałam cicho, jak dziecko przyznające się do winy. Wsypałam całą sól. Danuta podeszła do garnka, nabrała odrobinę na łyżeczkę i spróbowała. Skrzywiła się. No, trochę słonawy, przyznała. O, ale wiesz, co mówią starzy kucharze? Przesolona zupa znaczy, że kucharka zakochana. Uśmiechnęła się lekko. Albo bardzo, bardzo wkurzona.
Na szczęście mam w domu dwa litry swojego. Przyniosę. Kazała mi usiąść. Zrobiła mi herbatę z melisą i usiadła naprzeciwko mnie przy kuchennym stole. Słuchała w milczeniu, jak opowiadałam jej o telefonie Agnieszki, o swoim bólu, o poczuciu bycia niepotrzebną. Nie przerywała, nie oceniała. Po prostu była. Wiem, co czujesz, powiedziała w końcu, kiedy skończyłam. Pamiętam pierwszą Wigilię, kiedy moi Tomek i Kasia powiedzieli, że nie przylecą z Anglii. Czułam się, jakby świat mi się zawalił, jakby cała tradycja, wszystko, co budowałam, rozpadło się w pył. I co zrobiłaś? Zapytałam, pociągając nosem. Najpierw płakałam przez godzinę, potem zjadłam pół blachy sernika. Zaśmiała się. A potem zrozumiałam coś ważnego. Oni nie odrzucili mnie. Oni po prostu tworzyli własne życie, własne tradycje. To boli, piekielnie boli, ale to naturalna kolej rzeczy. Naszym zadaniem, Halinko, jest nauczyć się w tym odnaleźć. Spojrzała na zastawiony stół, na te wszystkie potrawy. Nie możemy pozwolić, żeby to wszystko się zmarnowało. To byłaby obraza dla twojej ciężkiej pracy i dla samej idei Wigilii. Zmarszczyła brwi w zamyśleniu. Wiesz co? Pan Kazimierz z parteru też jest sam w tym roku. Jego synowa leży w szpitalu, a pani Irena z czwartego piętra. Jej mąż zmarł na wiosnę. To jej pierwsze samotne święta. Jej oczy nagle zabłysły. A co jeśli ten pusty talerz wcale nie musi być pusty? Co jeśli w tym roku ten niespodziewany wędrowiec to nie jedna osoba, a kilka? Patrzyłam na nią nie do końca rozumiejąc. Zróbmy Wigilię tutaj, powiedziała z entuzjazmem. Dla nas, dla pana Kazimierza, dla pani Ireny. Ja przyniosę swój barszcz i sernik, ty masz całą resztę. Zamiast siedzieć samotnie w swoich mieszkaniach i rozpaczać, usiądziemy razem przy tym pięknym stole. Co ty na to, Halinko? Pomysł był tak zaskakujący, tak radykalny, że na chwilę odebrało mi mowę. Wigilia z sąsiadami, z obcymi ludźmi, to łamało wszystkie moje zasady. Ale z drugiej strony alternatywą była samotność i góra jedzenia, która następnego dnia wyląduje w koszu. Spojrzałam na Danutę, na jej pełną nadziei twarz. Może... może miała rację? Zanim zdążyłam w pełni przetrawić propozycję Danuty, mój telefon znów zadzwonił. Na wyświetlaczu pojawiło się imię Agnieszka. Moje serce ścisnęło się boleśnie. Miałam ochotę odrzucić połączenie, ale Danuta spojrzała na mnie znacząco i delikatnie skinęła głową. Odbierz, spokojnie, szepnęła. Wzięłam głęboki oddech i odebrałam. Słucham? Mój głos był chłodny i beznamiętny. Mamo? Wszystko w porządku? Tak szybko się rozłączyłaś. Głos Agnieszki był pełen niepewności. W tle słyszałam gwar, jakieś obce głosy. Pewnie była już u Grażyny. A jak ma być, Agnieszko? Cieszę się twoim szczęściem. Odparłam z ledwo skrywaną ironią. Nastąpiła chwila ciszy. Mamo, proszę cię. Wiem, że jesteś zła. Ja...
Naprawdę jest mi przykro. To nie tak miało wyglądać. Piotr zadzwonił do mamy rano z życzeniami i rozpłakała się. Mówiła, że odkąd zmarł tata, nienawidzi świąt, bo jest taka samotna. Piotr nie mógł tego znieść. Zaczęliśmy się kłócić, co robić, jak to podzielić. To była decyzja podjęta w ostatniej chwili. Głupia, wiem. Powinnam była zadzwonić wcześniej. Jej wyjaśnienia, zamiast mnie uspokoić, tylko dolały oliwy do ognia. A więc wybrałaś. Twoja matka może być samotna, ale teściowa nie. Rozumiem. To nie tak. Jej głos się załamał. Mamo, ty zawsze byłaś taka silna. Masz swoje tradycje, swoje rytuały. Myślałam, głupio myślałam, że jakoś sobie poradzisz, a mama Piotra, ona się po prostu rozpada. Nie próbuję się usprawiedliwiać, tylko wytłumaczyć. Kocham cię, wiesz o tym. Nigdy nie chciałam cię zranić. Słuchałam jej i po raz pierwszy odłożyłam na bok własny ból, próbując zrozumieć jej perspektywę. Wyobraziłam sobie moją córkę postawioną między dwiema matkami, dwiema samotnościami, próbującą za wszelką cenę wszystkich uszczęśliwić i, jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, raniącą kogoś po drodze. Jej wybór nie był atakiem na mnie, ale niezdarną próbą ratowania kogoś, kto wydawał się jej bardziej kruchy w tamtej chwili. Mój gniew zaczął topnieć, pozostawiając po sobie smutek, ale już nie ten toksyczny, paraliżujący. Wszystko przygotowałam, córeczko, powiedziałam cicho, a mój głos już nie ociekał sarkazmem, a jedynie zmęczeniem. Stół jest nakryty. Czekałam na was. Wiem, mamo, wiem. I jest mi tak strasznie, strasznie przykro. Jutro z samego rana będziemy u ciebie, z Piotrem. Przywieziemy ciasto od Grażyny i zjemy twoje pierogi na śniadanie, obiad i kolację. Obiecuję. Spojrzałam na Danutę, która uśmiechała się do mnie pokrzepiająco. Nie martw się o mnie, Agnieszko, powiedziałam, a słowa te zaskoczyły nawet mnie samą. Będę miała gości. Wygląda na to, że w tym roku pusty talerz się przydał. Po drugiej stronie zapadła konsternacja. Gości? Jakich gości? Sąsiadów. Pani Danuta jest już u mnie. Zaprosimy też pana Kazimierza i panią Irenę. Zrobimy sobie własną wigilię samotnych serc. Agnieszka milczała przez dłuższą chwilę. Mamo, to, to wspaniale, powiedziała w końcu, a w jej głosie słyszałam ulgę. Naprawdę się cieszę. Bawcie się dobrze i dziękuję, że zrozumiałaś. Cieszcie się wieczorem, córeczko. I uściskaj ode mnie Piotra i Grażynę. Do jutra. Rozłączyłam się, czując, jak z moich ramion spada ogromny ciężar. To nie było idealne rozwiązanie. Ból wciąż tam był, ale teraz mieszał się z czymś nowym, z celem. Spojrzałam na Danutę. No dobrze, powiedziałam, podwijając rękawy. To kogo zapraszamy pierwszego? W ciągu następnej godziny moje małe mieszkanie przeszło transformację. Danuta pobiegła do siebie po barszcz i obiecanego sernika, a ja, uzbrojona w nową energię, zaczęłam działać. Najpierw ostrożnie wybrałam kilka chochli przesolonego barszczu i rozcieńczyłam resztę wodą i odrobiną zakwasu, który trzymałam w rezerwie.
Nie był idealny, ale dało się go uratować. Potem razem z Danutą ruszyłyśmy z misją zapraszania. Pan Kazimierz z parteru, emerytowany kolejarz o smutnych oczach, otworzył nam w starym, rozciągniętym swetrze. Kiedy usłyszał zaproszenie, w jego oczach pojawiło się niedowierzanie, a potem autentyczna wdzięczność. Ależ, ależ oczywiście. Z największą przyjemnością, wyjąkał. Tylko się przebiorę. Pani Irena z czwartego piętra, drobna kobieta otulona w żałobę jak w kokon, na początku odmawiała. Nie, dziękuję, ja nie mam nastroju. Zaczęła, ale Danuta była nieustępliwa. Ireno, nikt z nas nie ma, dlatego właśnie musimy być razem. Halina ma dwanaście potraw i pusty stół. Nie zrobisz jej tej przykrości, prawda? To podziałało. Pani Irena obiecała przyjść, prosząc o kwadrans. O siódmej wieczorem, kiedy na niebie rozbłysła pierwsza gwiazdka, przy moim stole siedziały cztery osoby. Ja, Danuta, pan Kazimierz w swojej najlepszej koszuli i pani Irena, która przyniosła ze sobą butelkę domowej nalewki wiśniowej na rozgrzanie serc. Atmosfera na początku była nieco sztywna. Wymienialiśmy nieśmiałe uśmiechy, podając sobie talerze. Ale potem, zgodnie z tradycją, wzięłam do ręki opłatek. Kochani, zaczęłam, a mój głos lekko drżał. Może to nie jest Wigilia, jakiej się spodziewaliśmy. Może nasze serca są dziś trochę poobijane, ale jesteśmy tu razem i za to chciałam podziękować. Przełamaliśmy się opłatkiem. Składaliśmy sobie proste, szczere życzenia. Zdrowia, spokoju, mniej samotności. I wtedy coś pękło. Zaczęliśmy rozmawiać. Pan Kazimierz opowiadał historię z czasów, gdy był maszynistą i spędzał Wigilię w pociągu. Pani Irena po kieliszku nalewki ze łzami w oczach wspominała, jak jej mąż co roku przypalał karpia. Danuta sypała anegdotami o swoich wnukach w Anglii, a ja, ja opowiadałam o tradycjach z mojego domu rodzinnego. Jedliśmy moje pierogi, kapustę z grzybami, rybę po grecku. Chwaliliśmy barszcz Danuty i sernik, który okazał się mistrzostwem świata. Nie było tu gwaru wielkiej rodziny, ale była cicha, głęboka wspólnota. Wspólnota ludzi, których los na jeden wieczór połączył przy jednym stole. Odkryłam, że pan Kazimierz jest zapalonym szachistą, a pani Irena w młodości pięknie malowała. Później śpiewaliśmy kolędy. Nasze głosy, trochę niepewne i nie zawsze strojne, wypełniły moje małe mieszkanie ciepłem, jakiego nie czułam od lat. Patrzyłam na twarze moich gości, oświetlone blaskiem choinki, i czułam, jak w moim sercu rodzi się nowe uczucie. To nie była radość, jaką dawała mi obecność Agnieszki. To było coś innego. Spokojna wdzięczność za to, że w najciemniejszej chwili znalazłam światło w oczach niemal obcych mi ludzi. Ta Wigilia nie była porażką. Była inna, była niespodziewana i była na swój sposób piękna.
Następnego dnia, w pierwszy dzień świąt, obudziłam się z uczuciem dziwnego spokoju. Mieszkanie było ciche, ale nie była to już ta wroga cisza z wczoraj. Pachniało jeszcze wczorajszą kolacją i choinką. Resztki jedzenia były starannie popakowane w pojemniki, a ja czułam przyjemne zmęczenie. Około południa zadzwonił dzwonek do drzwi. To byli Agnieszka i Piotr. Stali w progu, wyglądając na trochę spiętych i niepewnych. Agnieszka trzymała w rękach duży pojemnik z ciastem, a Piotr bukiet białych tulipanów. Cześć, mamo, powiedziała cicho Agnieszka. Wesołych świąt, dodał Piotr, wręczając mi kwiaty. Zaprosiłam ich do środka. Usiedliśmy w dużym pokoju. Przez chwilę panowała niezręczna cisza. Jak było wczoraj u Grażyny? Zapytałam, starając się, by mój głos brzmiał neutralnie. Agnieszka westchnęła. Było cicho. Mama Piotra bardzo się ucieszyła, ale przez cały wieczór czuliśmy, że czegoś brakuje. Że nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być. Ja czułam się winna, a Piotr był rozdarty. To nie była radosna wigilia, mamo. Piotr skinął głową. Moja mama jest w trudnym momencie, ale to nie było w porządku wobec pani. Przepraszam, Halino. Powinienem był to inaczej rozwiązać. Patrzyłam na nich, na moją córkę z podkrążonymi od stresu oczami i na mojego zięcia, który wyglądał na szczerze skruszonego. Mój żal ostatecznie wyparował. Została tylko miłość. Usiądźcie, zrobię kawy, powiedziałam. A wy opowiadajcie, jak udał się makowiec Grażyny. Agnieszka postawiła pojemnik na stole. Jest pyszny, ale na pewno nie tak dobry jak twój. Uśmiechnęła się nieśmiało. Kiedy siedzieliśmy przy kawie, jedząc na przemian mój makowiec i sernik Grażyny, opowiedziałam im o mojej wigilii. O Danucie, panu Kazimierzu i pani Irenie. O śpiewaniu kolęd i opowieściach pana Kazimierza. Agnieszka słuchała z szeroko otwartymi oczami. Mamo, to niesamowite, powiedziała w końcu. Zmieniłaś coś, co wydawało się katastrofą, w coś tak pięknego. Nie ja, odparłam. To Danuta i wy. Gdybyście nie postawili mnie w tej sytuacji, nigdy nie odważyłabym się zaprosić sąsiadów na Wigilię. Czasem potrzeba wstrząsu, żeby zobaczyć rzeczy inaczej. Rozmawialiśmy długo i szczerze. O tym, jak trudno jest łączyć dwie rodziny, dwie tradycje. Ustaliliśmy, że w przyszłym roku spróbujemy inaczej. Może jedna Wigilia u mnie, a w pierwszy dzień świąt uroczysty obiad u Grażyny, albo odwrotnie. Albo może zrobimy jedną, wielką Wigilię dla wszystkich razem, jeśli Grażyna się zgodzi. Opcji było wiele. Najważniejsze było to, że znów rozmawialiśmy, planowaliśmy, budowaliśmy mosty nad tym, co nas na chwilę podzieliło. Piotr i Agnieszka zostali na obiedzie. Zjedli odgrzewane pierogi i kapustę z takim apetytem, jakby to był najwspanialszy posiłek na świecie. Kiedy wieczorem wychodzili, Agnieszka przytuliła mnie mocno. Kocham cię, mamo. I przepraszam. Ja ciebie też, córeczko. I nie ma już za co przepraszać. Kilka dni później, kiedy świąteczna gorączka już opadła, a Kraków wrócił do swojego normalnego rytmu, Często myślałam o tej Wigilii. Stała się dla mnie punktem zwrotnym, cichą rewolucją w moim postrzeganiu rodziny, tradycji i samej siebie. Zrozumiałam, że kurczowe trzymanie się przeszłości, próba odtworzenia wszystkiego tak, jak było kiedyś, jest drogą donikąd. Świat się zmienia, ludzie się zmieniają. Dzieci dorastają, zakładają własne rodziny, tworzą własne historie. A moją rolą nie jest zmuszanie ich, by żyli według mojego scenariusza, ale znalezienie dla siebie nowego miejsca w ich opowieści. Zrozumiałam też, że rodzina to nie zawsze więzy krwi. Czasem tworzą ją ludzie, których los postawił na naszej drodze w odpowiednim momencie. Tego wieczoru moją rodziną byli Danuta, Kazimierz i Irena. Ludzie, którzy tak jak ja potrzebowali ciepła, rozmowy i poczucia, że nie są sami na świecie. Nasza mała, improwizowana wspólnota dała mi więcej niż najwystawniejsza, tradycyjna kolacja. Z panem Kazimierzem umówiłam się na partyjkę szachów, a z panią Ireną na wspólną herbatę, żeby mogła pokazać mi swoje stare obrazy. Z Danutą stałyśmy się jeszcze bliższe. Nasza przyjaźń, dotąd powierzchowna i grzecznościowa, nabrała głębi. Moja relacja z Agnieszką również się zmieniła. Stała się bardziej partnerska. Obie zrozumiałyśmy, że musimy ze sobą rozmawiać, być szczere co do swoich potrzeb i lęków. Ból tamtego popołudnia był wysoką ceną, ale lekcja, jaką z niego wyciągnęłyśmy, była bezcenna. Kiedy patrzę wstecz, widzę siebie, kobietę stojącą w pachnącej kuchni, której świat właśnie legł w gruzach. Chciałabym ją przytulić i powiedzieć jej: nie płacz, to nie jest koniec. To dopiero początek. Początek nowej, szerszej, może trochę bardziej skomplikowanej, ale piękniejszej tradycji. Tradycji, w której jest miejsce nie tylko dla tych, których musisz kochać, ale też dla tych, których możesz wybrać. Bo okazało się, że moje serce, podobnie jak mój wigilijny stół, jest znacznie większe niż myślałam. I zawsze znajdzie się na nim miejsce dla jeszcze jednego niespodziewanego gościa. Ta historia nauczyła mnie, że tradycje nie są po to, by nas więzić, ale by nas łączyć. Czasem jednak, by mogły przetrwać, muszą się zmienić i dostosować do nowego życia. Największy ból może stać się początkiem czegoś nieoczekiwanie pięknego, jeśli tylko otworzymy serce na innych. A jak jest u was? Czy kiedykolwiek musieliście zmienić swoje rodzinne zwyczaje? Jak poradziliście sobie z uczuciem straty lub rozczarowania? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach poniżej. Wasze doświadczenia są cenne i mogą pomóc innym, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. Jeśli moja opowieść was poruszyła i chcecie usłyszeć więcej historii o prawdziwym życiu, o jego wyzwaniach i niespodziankach, zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję, że byliście ze mną.